Czy menopauza, czyli tak zwany okres przekwitania, musi spaskudzić kobiecie resztę jej życia? Jakie są jej objawy, o których najczęściej, które najczęściej nie kojarzymy z tym stanem? Dowiecie się Państwo na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Można by się było zastanowić, dlaczego ja właśnie jako anestezjolog czy lekarz ogólny, może już bardziej, ale mówię o tym stanie, ponieważ część moich pacjentów z przewlekłymi dolegliwościami bólowymi miało właśnie te dolegliwości skojarzone z okresem przekwitania. I tu musimy sobie zdać sobie z jednej rzeczy sprawę, że okres przekwitania jest naturalnie zjawiskiem fizjologicznym, który pojawia się mniej więcej w około 45 do 55 roku życia, ale jeszcze mamy okres premenopauzalny, czyli przed okresem przekwitania, gdzie zaczynają się pewne dolegliwości, nieregularności cyklu, uderzenia gorąca, przyspieszone czynności serca, takie galopujące serce. I to jest w miarę upływu czasu w ostatnich dziesięcioleciach wydłużył się ten czas po przekwitaniu na około 1/3 naszego życia. Musimy sobie z tego zdać sprawę. Czyli 1/3 naszego życia musimy żyć ewentualnie z objawami, z zaburzeniami w ustroju, które są związane właśnie z tym okresem przekwitania. Kiedy mówimy o menopauzie, tylko możemy powiedzieć, że była właśnie w tym momencie, bo wtedy mówimy o, że jeszcze ten ostatni cyklus, po którym 12 miesięcy nie było żadnych krwawień miesiączkowych i to jakby określenie, to jest ten moment, który mówi o tym, że właśnie mamy do czynienia z przekwitaniem. Problemy oprócz tych, o których powiedziałem, pojawiają się też zaburzenia snu, bezsenność przede wszystkim, ale także stany depresyjne, psychiczne i problemy z wagą ciała. To przestawia, okres przekwitania przestawia w ustroju dużo rzeczy na głowie, ponieważ hormony mają swoje receptory praktycznie wszędzie.
I w tym właśnie w układzie narządu ruchu, przede wszystkim układzie właśnie mięśniowo-szkieletowym. I mało kto myśli, jeżeli przychodzi pacjentka na przykład z zapaleniem torebki stawowej, stawu barkowego, że to może być związane z jej okresem przekwitania i to trzeba się również spytać. Taka pacjentka idzie najpierw do ortopedy, to oczywiście sobie wyśle do rentgena, co widzi w rentgenie? Nic, albo do reumatologa, wykonuje wszelkie możliwe badania, co widzi reumatolog? Nie ma żadnego większego znaleziska, znaczy nie widzi, żeby tam coś reumatologicznego się działo. Ale niestety około 70% kobiet właśnie w okresie przewitania cierpi na dolegliwości związane z narządów ruchu, a około 1/4 z tych właśnie 70% uważa te za dość ograniczające ich jakość życia, zmniejszające jakość życia. Oczywiście są dolegliwości w zakresie urogenitalnym, gdzie mamy do czynienia ze suchymi śluzówkami pochwy, gdzie problemy są wtedy z seksualnością, gdzie pojawia się inkontynencja, przede wszystkim ta nagląca inkontynencja, gdzie trzeba z minuty na minutę koniecznie oddać mocz, ale właśnie mało kto myśli o tym, że takie dolegliwości z strony narządu ruchu mogą być związane właśnie z okresem przekwitania, jak bóle mięśni, bóle stawów, zaniki mięśni. Tutaj ważne jest, żeby czy w okresie przekwitania albo postmenopauzalnym, czyli po okresie przekwitania, wykonywać trening siłowy, to znaczy nie tylko poruszania się, wędrowania czy jechania na rowerze, ale również ewentualnie dodatkowy trening siłowy. Zmniejsza się również gęstość kości, które można naturalnie przez odpowiednio osteodensytometrii stwierdzić, jak się wygląda sprawa z naszymi kośćmi, przede wszystkim u kobiet, gdzie może dochodzić do objawów osteoporozy, też z bólami odpowiednimi i ze zwiększonym ryzykiem złamania. Często dochodzi do uszkodzeń ze strony ścięgien, ze strony więzadeł, do zapaleń torebek stawowych w różnych stawach. Chrząstki stawowe są łamliwe i pewna skłonność już do przedwczesnej artrozy, czyli zwyrodnienia stanów. A także, co istotne jest, że już istniejące procesy zapalne, które były w jakiś sposób pod kontrolą, wychodzą z tej kontroli i nasilają się.
Dlaczego tak jest? Dlatego, że hormony sterują procesami zapalnymi. Tworzy się takie w ustroju środowisko, takie milieu przeciwzapalne. Przede wszystkim receptory estrogenowe, progesteronowe i testosteronowe znajdują się w całym ustroju, a także właśnie w chondrocytach, czyli w komórkach chrząstek i w komórkach synowialnych torebek stawowych. I to prowadzi właśnie do tych zmian w stawach. Estrogeny, które są w normalnej ilości, hamują komórki prozapalne, czyli sprzyjających zapalenia. Jest cała kupa tych wszystkich komórek, TH1, TH17, progesteron działa również przeciwzapalnie i znikają i zanikanie tych hormonów powoduje to, że to przeciwzapalne milieu, które w tym okresie rozrodczym kobiety jest bardzo pożądane, bo natura chce, żebyśmy się rozmnażali, chce stworzyć optymalne warunki dla kobiety zachodzenia, przejścia w ciąży i porodu, i okresie poporodowym, a tutaj tworzy się, jak hormony zanikają, to tworzy się środowisko prozapalne, czyli sprzyjające zapaleniom i również procesy zapalne, które były dotychczas pod kontrolą, to znaczy na przykład reumatyczne zapalenie stawów, czy procesy zapalne w obrębie jelita, Crohn, colitis ulcerosa, nasilają się wtedy, bo to środowisko, to milieu przeciwzapalne zanika i procesy zapalne mogą się dalej rozwijać. Co w takiej sytuacji robić? Trzeba przede wszystkim o tym myśleć, że te dolegliwości właśnie w okresie przekwitania mogą wskazywać na to, na deficyty hormonalne. Czyli w tym momencie trzeba pójść, rozważyć substytucję hormonalną, iść oczywiście pod kontrolą ginekologa, pod kontrolą tych objawów i pod kontrolą procesów zapalnych, które można przy pomocy badań laboratoryjnych dobrze mieć pod kontrolą. Myślę, że to powinno Państwu mniej więcej stworzyć obraz, jak postępować w takiej sytuacji i jeśli macie z tego korzyść, przekażcie to dalej do swoich przyjaciół, znajomych. Jestem ciekaw Państwa opinii, ciekaw jestem sugestii dotyczących następnych odcinków. Na dzisiaj dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia.